To naprawdę mogło źle się skończyć. Brutalny faul na wychowanku Arsenalu. Reprezentacja Szwecji boi grać się w Polsce, a Atletico Madryt chce podkupić piłkarza FC Barcelony. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Między innymi o Napoli, które odwróciło losy meczu i goni AC Milan. Wielka feta z okazji stulecia Lecha Poznań. Legia Warszawa zremisowała z Rakowem Częstochowa. Piłkarz Paris Saint-Germain został napadnięty przez kibiców. Wyciągali go z samochodu i mówili, że dopadną każdego. A Jerzy Brzęczek o powodach zwolnienia z reprezentacji Polski. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A jeżeli ty jesteś kibicem piłki nożnej, a naszego kanału jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam cię, abyś zmienił to w tym momencie. Na pewno tego nie pożałujesz, a teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. Matty Cash i jego Aston Villa nie dała rady zatrzymać Arsenalu. Spotkanie 30. kolejki Premier League zakończyło się wynikiem 1-0 dla kanonierów. Ten mecz nie był porywający. Jedyną bramkę po zamieszaniu w polu karnym zdobył Saka. Zobaczyliśmy za to aż 6 żółtych kartoników, bowiem piłkarze nóg nie odstawiali. Mings po około pół godziny gry bardzo brutalnie potraktował zdobywcę bramki, czyli Sakę. Co prawda wcześniej trafił w piłkę, no i ją wybił, ale to jego wyprostowana noga trafiła w postawną nogę piłkarza Arsenalu. Oglądając ten mecz widziałem tam czerwień, ale arbiter zdecydował się tylko na żółtą kartkę. Czy słusznie, to tego nie wiem, ponieważ w tej sytuacji mógł ucierpieć nawet Achilles, a to wykluczyłoby Sakę na co najmniej kilka miesięcy. W tym momencie piłkarze Mikela Artety rozegrali 28 spotkań. Mają do rozegrania jeszcze dwie zaległe kolejki, które mogą dać im 6 punktów, a wtedy na swoim koncie mieliby aż 60 oczek. Walka o top 4 będzie bardzo zacięta. Arsenal, Manchester United, West Ham oraz Tottenham będą bić się o Champions League do samego końca. Wojna tuż za naszymi granicami wywołuje strach u naszych potencjalnych rywali. My już w tym momencie mamy zapewniony awans do finału baraży, który zostanie rozegrany w Chorzowie na Stadionie Śląskim. Szwedzka prasa przeżywa jednak, że ten mecz odbędzie się zaledwie 350 km od granicy z Ukrainą, a to w ich rozumieniu stanowi poważne zagrożenie dla ich piłkarzy. Co najlepsze, to w tej sytuacji to nawet nie wiadomo, czy oni z nami zagrają. Musimy poczekać bowiem na wynik meczu Szwecja-Czechy. Może się okazać, że reprezentacja ze Skandynawii nie będzie miała tego problemu, bowiem odpadną po meczu z naszymi sąsiadami. Wydaje mi się osobiście, że oni na siłę robią z tego sensację. Co mają powiedzieć ludzie, którzy mieszkają tuż przy granicy z Ukrainą? Założę się, że wielu z was mieszka w Lublinie, Rzeszowie, Sandomierzu, Przeworsku czy innych miastach z okolicy. Tak powiedział jeden z przedstawicieli szwedzkiej federacji. Podjęliśmy odpowiednie kroki i śledzimy wydarzenia, które zmieniają się z dnia na dzień. Jeśli pojedziemy do Chorzowa, jesteśmy dobrze przygotowani. W pobliżu miały miejsce rosyjskie ataki, ale po stronie ukraińskiej. Może to wywołać więcej niepokoju i strachu niż obawy przed porażką.
Transfery na linii FC Barcelona Atletico Madryt nie zdarzają się zbyt często, no ale tym razem możemy być świadkami takich przenosin. Drużynę z Madrytu zdaniem hiszpańskiego dziennika Sport ma zasilić Sergi Roberto, czyli zasłużony oraz doświadczony piłkarz blaugrany. Przecież to on w roku 2018 zdobył ostatnią szóstą bramkę w meczu z Paris Saint-Germain i tym samym wyrzucił klub szejków z Champions League. Umowa hiszpańskiego obrońcy wraz z FC Barceloną wygasa wraz z ostatnim dniem tego sezonu. Barcelona wydaje się nie być zbytnio skłonna do przedłużenia tego kontraktu, a Sergi Roberto, aby nie pozostać bez klubu, zaangażował się w rozmowy właśnie z Atletico Madryt. A jeszcze na początku lutego portal meczyki.pl podawał, że Atletico Madryt wyraziło zainteresowanie Matim Cashem, ale kto wie, być może w tym momencie ich zainteresowanie Polakiem już wygasło. Nieoczekiwanie problemy na ligowym podwórku miało Napoli, ale wyszli z tego obronną ręką. Napoli zagrało z Udinese, czyli 14. ekipą w lidze i wygrało ledwo 2-1. To goście jako pierwsi doprowadzili do zdobycia bramki i z jednym golem przewagi kończyli pierwszą połowę. Trafił Deulofeu, czyli były gracz FC Barcelony, Evertonu czy Watfordu. Dopiero po zmianie stron to Victor Osimhen dał o sobie znać. Nigeryjczyk trafił w 52, ale także 63 minucie pojedynku. Tym samym dał swojej drużynie 3 punkty i nie pozwolił na zbytnie oddalenie się AC Milanu. W tym momencie oba kluby mają po 63 punkty, ale klub z Mediolanu rozegrał o jedno spotkanie mniej. W tym meczu od pierwszej minuty na placu gry nie zobaczyliśmy niestety Piotra Zielińskiego. Trener postawił na Polaka od 70 minuty, kiedy Napoli już prowadziło. Wczoraj minęło dokładnie 100 lat od założenia Lecha Poznań. Jeden z najlepszych klubów Polski ma powody do świętowania. Takie rocznice są wyjątkowe nie tylko dla dyrektorów klubu czy piłkarzy, ale szczególnie dla kibiców, którzy dopingują swoich ulubieńców w dobrych, ale także w tych złych chwilach. Tak świętowali kibice, którzy zebrali się przed stadionem. Taka kanonada fajerwerków wyglądała po prostu epicko. No zobaczcie sami. Nagraniem z tego wydarzenia pochwalił się także Tymoteusz Puchacz, który był obecny na dachu stadionu. Swoje słowa przekazał także Robert Lewandowski.
Chciałbym przede wszystkim pogratulować stulecia klubu. Jest mi niezmiernie miło, że mogłem być częścią tej wielkiej historii.
Legia Warszawa po 4 wygranych z rzędu została zatrzymana przez Raków Częstochowa. Ich wczorajszy mecz odbył się w Częstochowie i to Legia jako pierwsza wyszła na prowadzenie po trafieniu Pawła Wszołka. Raków w 70. minucie wyrównał po rzucie karnym, ale w ostatniej akcji tego meczu mógł wyjść nawet na prowadzenie i pozbawić Legię tego jednego punktu. Ivi Lopez uderzył praktycznie z linii bocznej boiska, no i trafił w poprzeczkę. Dobrze o tym wydarzeniu napisał admin Canal Plus na Twitterze. To mógł być gol tego sezonu.
W Paris Saint-Germain dzieje się coraz gorzej i widać, że w klubie potrzebne są wielkie zmiany. Kibice stracili cierpliwość po meczu z Realem Madryt, który wyeliminował Paris Saint-Germain z Champions League. W kolejnym meczu ligowym, choć Paryżanie wysoko wygrali 3-0, to oberwało się Neymarowi i Messiemu, którzy zostali niemiłosiernie wygwizdani przez fanów i co najgorsze, to nie działo się tylko podczas tego meczu, ale także po jego zakończeniu. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej w swojej karierze Lionel słyszał takie gwizdy skierowane właśnie do niego. Niektórzy z kibiców, jeżeli możemy tak o nich powiedzieć, posuwają się do jeszcze gorszych rzeczy, a nawet karalnych czynów. Ostatnio przed ośrodkiem treningowym klubu wypatrzyli samochód, za kierownicą którego siedział kurzawa. Gdy auto zatrzymało się na światłach, to grupa osób kazała piłkarzowi otworzyć drzwi, wysiadać z samochodu, a nawet próbowali wyciągnąć go z auta. Dodatkowo krzyczeli, że dopadną każdego gracza Paris Saint-Germain, co naprawdę jest już niepokojące. A swoją drogą to kurzawa ostatni mecz w barwach tego klubu rozegrał w ubiegłym roku, dokładnie w sierpniu. Teraz leczył po prostu kontuzję, no i nie jest on zbytnio winny obecnej sytuacji. Ciekawego wywiadu dla TVP Sport udzielił Jerzy Brzęczek, który powiedział, dlaczego jego zdaniem został zwolniony z posady selekcjonera reprezentacji Polski. Za winę o dziwo obarczył dziennikarzy. Zbigniew Boniek zrobił to, czego wy chcieliście, tylko że nie w tym czasie, gdy tego oczekiwaliście. Zwolnił mnie między innymi ze względu na was, bo chciał mieć spokój. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. Czekam na wasze opinie. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League Leicester zmierzy się z Brentford, a Tottenham podejmie West Ham United. We Francji AS Monaco powalczy z Paris Saint-Germain, a Olympique Marsylia zagra z Niceą. W Hiszpanii o godzinie 21 czeka nas najciekawszy pojedynek niedzieli, czyli El Clasico. Real Madryt kontra FC Barcelona. Ten mecz odbędzie się na Estadio Santiago Bernabeu, a 3 godziny wcześniej to Sevilla zagra z Realem Sociedad. Na dziś to już koniec. Bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Wpadajcie do mnie na Instagrama oraz na Twittera, linki macie tam na dole w opisie. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Wam się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!